Siema widzowie! Jest dwudziesta u mnie, rzeczy, w czasie kiedy nagrywam i dwudziesta u was. Kolejny, już ostatni, ostatnia kolejka turnieju. Potem będą półfinały. Oto, teraz derby Madrytu. No w sumie nic, no w sumie ten, ten mecz nic dla tych zespołów nie znaczy, bo już awans ma Barcelona, no to gramy taki mecz o honor. Derby Madrytu znowu wygrywa Real Madryt. Tomasz Brząkała. Suarez nie wykorzystuje karnego. Jeszcze Gimenez jakiś, nie znam. Carrasco i Alaba. Alaba pierwsza bramka, już ostatnia. No to Real się żegna z honorem z turniejem. Lech Barcelona. Piłkarze Lecha jadą na Camp Nou, gdzie tam ich były zawodnik Le- Robert Lewandowski. Jakiś Erik strzela, nie znam. No, no, Barca pieczętuje swój awans, natomiast Lech wraca chyba z dwoma punktami, o ile dobrze pamiętam. Skoczkowie Chelsea. Dla skoczków ostatnia szansa dla zwycięstwa. A Chelsea musi jeszcze powalczyć. O, Mendy kontuzja. O, bez Mendiego muszą. Z Kepą. No, Kepa miał pojechać na Euro dwa tysiące dwudziestego, ale nie pojechał, bo przez przełożenie trzymali go na ławce. Tam miał. I teraz zagra przeciwko skoczkom z Krakowi. Dla skoczków mecz o honor. cztery jeden, no niestety. Pusulić, Kliwer, Pusulić, mistrz świata z Planicy Piotr Żyła i Havertz. Derby Włoch, Juventus Milan. Zobaczę na tabelę. No, jeśli Juventus musi wygrać, aby awansować do półfinałów. Czy wygra? Uwaga! Czy Wojciech Szczęsny obroni Juventus tak jak Polskę na mundialu? dwa dwa. Bach, Brahim. Cuadrado dla Juventusu. Cuadrado, Brahim. Raczej wyjdzie.
Chociaż wątpię. Ra- Raków Legia, mecz na szczycie w rzeczywistości Ekstraklasie, a dla Rakowa mecz o, na, o honor. Uwaga. Uwaga. dwa jeden. Ivi Lopez, Ro- Cristiano Ronaldo i mój idol Piotr Zieliński. Wisła Radomiak. Radomiak spotkaniem w Radomiu wtedy Je- Jerzy Brzęczek był w Wiśle. To ba wstydu mu narobił w Radomiu. Radomiak. A za Benzemę idzie Sokół pauzującego. I Mau Mauri. Mauri teraz gra w, nie w drugiej lidze niemieckiej, czy tam pierwszej. Nie wiem dokładnie. dwa jeden sensacyjnie. Tymoteusz Puchacz, Karol Gruszowski, Kuba Błaszczykowski, Dembele nie wykorzystał karnego. Kuba pierwsza bramka na turnieju ostatnia. O, teraz gwiazdy. Mecz o wszystko teraz w futbolu. O, dwa jeden. Aleksander Arnold, Robertson i Zidane. No to teraz Manchester City Bayern. Dla Bayernu mecz o wszystko. Uwaga. trzy dwa. Walker, Choupo-Moting, Walker, Gündogan, Niemiec przeciwko Niemcom, Neymar. Uwaga. O. Po fazie grupowej królem strzelców nadal Tomasz Brzękała, ale może się to zmienić. A teraz grupy pokażę. Kurde, wchodzę na strzelców. Grupa A wyszła Barcelona z piętnastoma punktami, najmniej Lech, bo dwa.
Timon. Juventus wyszedł, jednak ten remis pomógł. Skoczkowie z dwoma punktami, jak Lech. Raków ostatnie miejsce po trzy punkty, Wisła siedem, Radomiak dziewięć, Legia szesnaście. Liverpool jedenaście, Gwiazdy dziewięć, było, było bardzo blisko, zobaczyliśmy by legendy futbolu w półfinale. Manchester City, Bayern Monachium cztery. No, ale przypomnij, że Bayern miał słaby skład, więc to się dziwić. Ogólnie to ten odcinek jest nagrywany przed świętami wielkanocnymi, więc życzę wam zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i mokrego dyngusa. Więc papa widzowie, życzę wam wesołych świąt wielkanocnych. Papa widzowie, papa.